Cześć, witam Was wszystkich. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować taki mój patent, pojemnik na nabieranie wody. Kto ma mało miejsca w torbie, to można sobie zorganizować sposób taki, że przerobić sobie pojemniczek, przewiercić otwory, coś takiego zrobić. Zaraz spróbujemy, jak to w ogóle nabiera wodę. Ja mam akurat małą torbę, mogę sobie pojemniczki pod pelet włożyć jeden w drugi, do małej torby włożyć. Jak nie ma ktoś za dużo miejsca, wkłada sobie i ma. Tutaj mam sznur, do którego dopinam sobie pojemniczek. Sznur można wykorzystać do wielu innych czynności, typu zakotwiczenie łódki na przykład na brzegu, zacumowanie pontonu i do nabierania wody. Zaraz zobaczymy, jak się to sprawdza. Czy to w ogóle tonie, czy nie trzeba dociążyć. No więc. Ok. Jak widać, tonie całkiem, całkiem i da się nabrać wodę. Czyli nie jest tak źle. Sznur około 10 metrów można wykorzystać też do grabi, do grabania dna. Że koszt nie jest jakiś specjalnie duży. Wszystko w zależności od użytych materiałów. Typu sznurek, jaki drogi, jaki długi. Jakoś to tak wygląda. Zarzucimy jeszcze raz, zobaczymy, jak to tonie, jak daleko może polecieć. Muszę sobie sznur rozplątać. Okay, no mamy coś takiego, rękojeść, żeby jakby czasem gdzieś był ciężko dociążony czy coś.
No tak to wygląda. Proszę bardzo. Nabiera nam pojemnik cały wody. I mamy z wysokiego brzegu, nie musimy się męczyć, schodzić i tak dalej. Tylko sobie po prostu nabieramy. No nic, dzięki, pozdrowienia dla wszystkich wędkarzy. Jak się podobało, łapka w górę, jak nie, łapka w dół. Dziękuję.